Witaj. W tym materiale pokażę Ci, jak zmienić domyślny adres logowania do Twojej strony na WordPressie na troszkę inny niż ten domyślny, czyli W P myślnik admin. Pozwoli Ci to uchronić swoją stronę przed atakami niepożądanych osób, różnych zgadywaczy haseł, którzy mogą włamać się na Twoją stronę na WordPressie. Krótkie intro i zaczynamy. Zanim przejdziemy do konfiguracji zmiany tego adresu domyślnego, przypominam również o moim kursie WordPress, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Jest to najbardziej praktyczny kurs WordPressa w Polsce, ponad dziesięć godzin nagrań. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału. Jest to największy kanał o WordPressie na polskim YouTubie. A teraz już przechodzimy do, na, do konfiguracji, do zmiany naszego domyślnego adresu logowania. Wykorzystamy w tym celu jedną sprytną wtyczkę, bardzo prostą w swojej konfiguracji. Dlatego wchodzimy tutaj do zakładki wtyczki, dodaj nową. I wtyczka, którą chcę Ci dzisiaj pokazać, to jest właśnie ta, rename W P login kropka P H P. Link do tej wtyczki znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. Możesz też znaleźć ją tutaj, wpisując słowo rename i właśnie wyświetli Ci się ona tutaj. Instalujemy sobie tą wtyczkę, włączamy ją i wtyczka już nas przerzuciła tutaj do konfiguracji, do ustawień bezpośrednich odnośników i tutaj sobie wpisujemy dowolny, dowolny inny, dowolny inny adres logowania. Na przykład wpiszemy sobie krzaki. Tak, takie głupie słowo. Zapiszemy zmiany. Teraz się wyloguję i proszę zobaczyć, co się stanie, gdy wpiszę domyślny adres, czyli adres mojej domeny W P myślnik admin i nie ma opcji logowania. A teraz wpiszę swoje nowe słówko krzaki. Jest opcja logowania. Także jak widzisz, obsługa tej wtyczki jest banalnie prosta.
a pozwoli e, uprzykrzyć życie e, robotom i innym zgadywaczom haseł. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, daj łapkę w górę. Napisz w komentarzu, o czym chciałbyś obejrzeć następny materiał. Zachęcam po raz kolejny już do subskrypcji mojego kanału. Mam nadzieję, że podoba Wam się moja praca. Jeśli tak, komentujcie, dajcie łapki w górę. Pozwoli mi to rozszerza, rozszerzać swoje zasięgi. Do następnego wideo. Trzymaj się. Cześć.